Strzałeczka z tej strony Edziu, to jest kolejny odcinek z serii BigDiga, czyli Minecrafta. Tym razem jestem na serwerze sam. Jak już widzicie, świecę się niczym psu jajca i teraz wam powiem, co się zmieniło, bo to będzie taki krótki odcinek, w którym pokażę wam mniej więcej, co się zmieniło od ostatniego odcinka, który widzieliście na moim kanale. Także my już wracamy do serii, że tak powiem, widoku z oczu i już wam mówię co i jak. Jak widzicie, moi sąsiedzi, czyli Randall, który tak widzicie jego domek, oraz Kinga tam już się pobudowali. Mój dom jest <clears throat> tutaj. To jest mój dom. To są schody do mojego domu, czyli nic się praktycznie nie zmieniło z zewnątrz, ale zaraz wam powiem mniej więcej wszystko, co się zmieniło wewnątrz. Tak, to dobra, to mówię, no Randall wam pokaże pewnie swoją chatę na swoim kanale, Kingę może kiedyś zaprosimy i nas oprowadzi ładnie po swojej hacjendzie, chociaż wiem, że ona tam za tym niepozornym małym domkiem buduje willę, także ja tutaj tylko zostałem bez dachu nad głową. Ale dobrze, wejdźmy do środka, pokażę wam, co się zmieniło. Otóż mój magazyn wygląda troszeczkę inaczej, zainwestowałem w diamentowe skrzynki, troszeczkę ich jest więcej. A to dlaczego? Dlatego, że naprawdę tych surowców jest tutaj sporo. Nakopałem się naprawdę dość, dość długi czas. Oj, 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 oj. Jak widzicie, no trochę tych surowców mam. Tutaj mam diamenty, żebyście widzieli ładnie. Orów tutaj to ja sobie je przepaliłem, bloki redstone'owe. Także naprawdę troszeczkę tego mam. Tutaj jak widzicie wydobywam stone'a, a teraz wam powiem co ja trzymam w ręce. Trzymam w ręce paksel. Paksel, który jest połączeniem kilofa, łopaty oraz może do drewna ścięcia, co się ścina drewnem, siekiery, tak. Oraz siekiery. Oczywiście zenchantowany na maksa. Dlaczego w ogóle mam całą obsydianową zbroję, która jest o wiele lepsza niż diamentowa, zenchantowaną na maksa, wszystkie enchantingi mam też na maksa. To nie jest żaden cheat, żadna komenda, po prostu nie wiem, czy to wprowadza jakiś mod, jak damy sobie tutaj jakąkolwiek rzecz, to możemy sobie wybrać, co chcemy zenchantować. Także nie jest to losowo, tylko wybieramy. Nawet nie wiem, czy tak jest, może tak jest w normalnym Minecrafcie, nie wiem, ja długo nie grałem na zwykłej wersji. Także tak, tutaj jak widzicie za dużo się nie zmieniło, oprócz oczywiście tych skrzynek. Wchodzimy tutaj, tutaj jest moje laboratorium, tutaj będzie moje laboratorium, które troszeczkę zostanie przebudowane, jeżeli wybudujemy już w końcu swój nasz dom. Co my tutaj mamy? Mamy tutaj pulwerizery, które nam pozwalają przetapiać rudę na taki pulverized iron, dajmy na to. Jeżeli rudę ironu damy tutaj, to mamy pulverized iron. Z jednej rudy mamy dwa pulverized irony i to możemy przepalić na dwie sztabki, czyli to dokładnie tak jak macerator z Industrialcrafta działa, Rozdrabnia nam rudy, jeszcze mamy efekt uboczny Pulverized Ferrous Metal, zależy od gold, to chyba mamy iron, także jeszcze mamy efekty uboczne, które też nas wzbogacają nasze zasoby. Zaraz Wam pokażę, jak to jest zasilane. Tutaj mam dźwignię, która uruchamia mi tam moją elektrownię małą. A tutaj jest drugi taki ciąg maszyn, który jest zasilany głównie redstone'em jako paliwo, jako taki węgiel, można powiedzieć. I to jest jak zrobić obsydianową zbroję. Dokładnie obsydianowe sztabki to trzeba zrobić aż te 4 maszyny i troszeczkę się pomęczyć, bo tutaj trzeba zrobić crusher, żeby zrobić paliwo z diamentów. Te paliwo z diamentów napędza tą maszynę. Tutaj dajemy obsydian, który nam daje na takie gówno. Przytapia, to dopiero dajemy tutaj, to nam przytapia na takie gówno i to dopiero przytapia nam na sztabki, czyli mały ciąg, jak co zrobić, żeby zrobić obsydianową zbroję, czyli troszeczkę trzeba było się namęczyć. Ok, schodzimy w dół. Pokażę Wam swoją elektrownię, która jest napędzana, zasilana. Ok, to jest moja elektrownia. To jest moja elektrownia, która w tym momencie wystarcza mi w zupełności. I teraz jak ona działa? To są wszystko silniki na lawę, ale oczywiście nie chodzę tutaj z wiaderkiem i nie napełniam lawą wiaderkiem, bo to oczywiście nie miałoby większego sensu, więcej byłoby pieprzenia niż tego wszystkiego warte, także troszeczkę ją zautomatyzowałem, może nie do końca, ale troszeczkę ją zautomatyzowałem. I teraz Wam powiem, na jakiej zasadzie to działa. Lawa idzie sobie tutaj od tych kadzi rurami pod podłogą do tych silniczków, jeżeli im potrzeba. Także na bieżąco to jest uzupełniane. Jak tutaj widzicie, są redstone'owe silniczki, które pompują tą lawę w te rurki. No ale teraz pytanie, skąd ja biorę lawę tutaj? Przecież też nie będę przecież chodził i napełniał tutaj wiaderkiem. Otóż to są te maszyny, które tutaj mi pracują. Ja już tutaj wykopałem dziurę, żeby pokazać mniej więcej, co jest, ale co to jest w ogóle? To jest Magma Cripe. Magma Cripe jest to urządzenie, które stworzy z kilku rzeczy, z cobblestone'a, z netherracka, tak jak tutaj widzicie, lawę. I teraz dlaczego mam netherracka, nie cobblestone'a? Cobblestone jest bardziej powszechny i popularny. Otóż, żeby przepalić cobblestone'a na lawę, potrzeba aż 20 tysięcy energii, a netherrack chyba, o ile dobrze pamiętam, 8, ale nie jestem pewny, ale tutaj mamy pracującą, właśnie przepala sobie teraz na lawę. Tutaj idzie lawa i tak to mniej więcej wygląda. I to jest też zrobione jako perpetuum mobile. Te wszystkie urządzenia też potrzebują energii, jak tutaj widzicie. No teraz skąd wziąć tą energię, żeby zasilić te silniki? Otóż już Wam mówię. Wchodzimy sobie tutaj, jak tutaj widzicie, lawa sobie ładnie wpływa, płynie sobie tutaj, idzie sobie tą odnogą, idzie sobie do tych kadzi. To prowadzi do tych właśnie kadzi, które żeście tam widzieli. No i teraz na czym polega te perpetuum mobile? One się same napędzają. Otóż tutaj, jak widzicie, pracują też silniki lawowe.
Widzicie? Silniki lawowe, on napędza sobie tą maszynę. I teraz to idzie w dół. Lawa spływa sobie do tych silników, jeżeli one potrzebują, a resztę to, co zostaje, spływa do odnóg i idzie tam. Czyli praktycznie te silniki pracują non-stop, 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 bo ta lawa jest non-stop. Jedyne, co potrzebujemy, jeśli chodzi o naszą ingerencję, to jest uzupełnianie netherracka, ale uwierzcie mi, że proces przetworzenia 64 netherracków jest naprawdę bardzo, bardzo duży. Wystarczy raz na dzień to uzupełnić, jeżeli praktycznie gramy cały dzień. Jeżeli nie gramy na cały dzień, to można uzupełnić raz na kilka dni i ona sobie się nam tutaj ładnie tworzy. Tutaj, jak widzicie, już nam się zbiera taki nadstan, taki, no wiecie, taki jakby nam zabrakło, to w miarę ta lawa tutaj jest. Czyli tak to mniej więcej wygląda. Naprawdę, jeżeli będziecie chcieli stworzyć coś takiego u siebie, a nie będziecie mieli za bardzo pojęcia jak, bo tutaj też widzicie, to są rury, żeby one się nie cofało i w ogóle to jest trochę też się z tym pieprzenie, trochę rozkminienia z mojej strony, trochę rozkminienia, jeśli chodzi o filmiki amerykańskie, no, ale udało mi się, udało mi się. Jeżeli byście chcieli coś takiego stworzyć na swoim świecie, coś taką elektrownię, to napiszcie mi w komentarzach. Jeżeli tak, to ja postaram się wam to pokazać kroczek po kroczku, albo u Randala, jeżeli mnie poprosi, żeby zrobić u niego tam taką elektrownię, bo chociaż on sobie sam rozkminie, ale jakby mnie poprosił, to wtedy tam byśmy pokazali, a jak nie, no to zrobię na świecie Creative, tam wam pokażę mniej więcej tak na szybkiego, jak to dokładnie zrobić. Czyli jak coś pamiętajcie, piszcie w komentarzach, to jest takie wasze narzędzie do komunikacji się mniej więcej ze mną. Ja, uwierzcie mi, wszystkie komentarze piszę, jeżeli wy napiszecie komentarz, mi przychodzi mail. Tfu, wszystkie komentarze czytam, nie piszę. Przychodzi mi mail, ja wiem, że nie zawsze mam, nie zawsze odpisuję, ale naprawdę teraz mam tak urwanie głowy z pracą moją, która mi nie pozwala praktycznie na nic, ale ja postaram się ogarnąć temat i troszeczkę nadrobić, wam trochę podpisywać na te wszystkie komentarze, na te wszystkie wiadomości, które żeście mi wysłali. To nie jest tak, że ja wam że was olewam, broń Boże. Tam pisaliście o tytułu piosenek, ja to wszystko sobie poznajduję, wszystko to, co brałem kiedyś i wam powiem. Dobrze, czyli tak to wygląda moja elektrownia. Tutaj to są takie moje lochy tak naprawdę. Schodzimy, idziemy dalej. Idziemy dalej. Tutaj mamy na razie tylko trzy pomieszczenia i tutaj było quarry. Quarry jest to urządzenie, które samo kopie. Tworzy sobie taki wielki stelaż i on sobie kopie. Z BuildCrafta, jest to z modu BuildCraft. Mam nadzieję, że większość z was to kojarzy. Jeżeli nie, to ja też również pokażę wam na odcinku. Też piszcie w komentarzach, czy chcecie coś takiego zobaczyć, to ja wam to też pokażę w odcinku, bo na pewno będę powiększał to. Ja później, jak wykopało mi wielką dziurę tutaj, jak widzicie, na dół. Oj, teraz nie wyjdę, teraz nie wyjdę. Okej. Jak wielką dziurę na dół.
To ja sobie ją zalałem po prostu wodą. Zalałem sobie wodą i to jest kolejne urządzenie, które tutaj dałem. To jest akumulator. Dokładnie nie powiem, bo mi się język plącze dosłownie. I na czym ten akumulator polega? Otóż to jest mniej więcej jak pompa wodna, czyli wystarczy ją włożyć do wody, ona sobie generuje sobie tutaj, jak widzicie, wodę, która idzie tam też do tych kacik. Nie wiem, po co tą wodę zrobiłem, ale jak jest, to jest. Praktycznie nie, no nic to nie kosztuje, żadnej energii tutaj nie trzeba dać. Praktycznie też bierze sobie wodę non-stop, jakby z nieskończonego źródełka, także ta woda mi nie opada, to jest bardzo fajne. Praktycznie nieskończona ilość wody nam się transportuje, jakbyśmy chcieli zrobić jakieś silniki, które potrzebują do chłodzenia wody, także teraz w tym momencie nie mamy żadnego problemu. Ja tutaj oczywiście to muszę jeszcze wykończyć, to jeszcze nie jest wykończone, tutaj są pozostałości z tego, co mi quarry wykopało, czyli to jest totalnie jego ingerencja, tutaj nie było w ogóle mojego kilofa, że tak powiem, użytego. Dobrze, co mamy naprzeciwko? Naprzeciwko mamy moje uprawy takie skromne. Kiedyś to była cała hodowla obsydianu, dlatego tutaj są jeszcze tabliczki obsydianu. Teraz jest ona troszeczkę podzielona. Po prawej stronie hoduję sobie obsydian. Tak, hodowanie obsydianu, dobrze, żeście słyszeli, nie przesłyszeliście się. A tutaj hoduję sobie węgiel, a tutaj netherrack, bo netherrack jest oczywiście mi potrzebny do zasilania tamtej elektrowni. No i jak to robię? Otóż oczywiście z krzaczki urośnięte zbieram, wychodzi mi coś takiego jak Nether Essence i zależy od ustawienia. Mogę mieć kilka, że tak powiem, ustawień i na przykład dwa ustawienia takie, wychodzi mi 16 netherracków, dziękuję bardzo, tak. Tutaj mamy swój nadstan, że tak można powiedzieć, obsydian również. No na każdą jest receptura, wszystkie receptury oczywiście mam stąd, nie mam w głowie, czyli tu mam wszystkie recepturki, wpisuję to, co chcę i wszystko wiem. Tak, następne pomieszczenie ostatnie to jest też hodowla i to jest hodowla pita. Oczywiście nie zautomatyzowana, bo forestry zmienili totalnie, ale dosłownie totalnie i to tak naprawdę Randall zaoferował się, że to rozkmini i jak to rozkmini, to mi powie mniej więcej co i jak. Jak zrobić to zautomatyzowaną. Na razie jest to manualna, czyli po prostu lecimy, wychodzi nam jeden pit, no i dirt. I tutaj mam swoją hodowlę pita na razie, że tak powiem, nie potrzebuję tego pita, bo wszystko idzie teraz u mnie na silnikach lawowych. Także tak mniej więcej wygląda moja baza. Jak widzicie, no mówię, jeżeli chodzi o rozwinięcie się technologiczne, to poszło do przodu. Jeżeli chodzi o takie bardziej wizualne, to niestety stanąłem w przeciwieństwie do moich sąsiadów, którzy mają już naprawdę bardzo fajne domki. Dlatego ja teraz w tym momencie oferuję się, nie oferuję się, tylko zapowiadam, że w następnym odcinku będziemy sobie budować domek. Chcę budować domek razem z wami, dosłownie wam pokazać, jak ja będę budował, tak żeby nie przedłużać, żeby was nie zanudzać, to będzie na zasadzie szybkiego, szybkiego budowania. Tak jak z mojej serii Budujemy z Minecraft, ja wiem, że też powinienem ją zreaktywować, bo tam kilka osób do mnie pisało, czy będzie to To kontynuowane, kurczę, będzie, ale ja zaraz wam powiem, w czym polega problem. Otóż będziemy sobie budować domek, ale bez żadnego projektu. Ja zawsze buduję bez żadnego projektu. Jak wyjdzie, tak wyjdzie, trochę pozmieniam, tu pozmieniam, tu coś zniszczę, tu coś dostawię, jakoś to wszystko wychodzi. A tam jednak muszę, wiecie, przygotować sobie projekt, według tego projektu budować, pokazać wam ten projekt i dlatego coś nie mogę się zebrać, żeby pomyśleć nad jakimś projektem. Mówię, u mnie to wszystko idzie z głowy, już mam naprawdę kilka pomysłów, jak zbudować domek, jeszcze nie mam pomysłu, z czego zbudować domek, także ja za anteną sobie postaram pozbierać surowców tutaj, trochę poczyścić teren i zaczniemy sobie budować domek w następnym odcinku. Domek, no willę, no musimy trochę przyćmić i Randala, no i Kingę, która buduje tam z tyłu też swoją willę. To jest taki niepozorny domek, można powiedzieć, w tym momencie dla służby, a z tyłu będzie piękna willa. Także no muszę tutaj, że tak powiem, dotrzymać kroku moim współtowarzyszom, jeżeli chodzi o ten świat właśnie w Minecrafcie. Także z mojej strony to by byłoby chyba na tyle. Mam nadzieję, że troszeczkę was nie zanudzałem, że was troszeczkę zaciekawiłem, co tutaj zrobiłem. No i uwierzcie mi, że ja jestem osobą, która uwielbia bawić się redstone'em. Zaraz wam pokażę, jak ona się włącza. Oczywiście ta cała elektrownia. Widzicie, nam się ładnie włączyła cała i ona teraz generuje sobie prąd. Zobaczycie teraz, że te linie niebieskie będą się robić coraz grubsze, coraz grubsze, bo sobie generuje teraz w tym momencie prąd. Dobrze, wyłączymy ją, bo nie ma sensu, żeby ona pracowała wtedy, kiedy nam nie trzeba. Tutaj też wszystko będzie zmienione i mówię, jak zbuduję dom, na pewno piwnica zostanie zmieniona tak, aby ładnie było z domu właśnie wszystko do niej wejść, zejść i w ogóle. Także no tak będzie. Także ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego króciutkiego odcinka, takiego, no jak to w ogóle powiedzieć, no wiecie, w ogóle, przewodnik taki, można powiedzieć, tak, takiego przewodnika. Także ja wam serdecznie dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia, pozdrawiam was, Edziu, narka.